Kilka słów. W tej chwili się czuję jak Adamek po walce z Kliczko, także jakoś te kilka słów trzeba będzie sklecić. Śląskowi muszę pogratulować zwycięstwa i naprawdę mądrej, konsekwentnej gry, natomiast no, mecz taki z gatunku specyficzny, bo podejrzewam, biorąc pod uwagę stworzone sytuacje, to nie byliśmy gorsi, ale w piłce nie liczą się sytuacja, ani to, kto ile ma piłkę, tylko to, co wpadnie do bramki, a my niestety byliśmy mega nieskuteczni, Śląskowi praktycznie wchodziło wszystko i dlatego taki wynik, także przegraliśmy bardzo wysoko, uważam, że nieco za wysoko, ale to jest niestety życie, także musimy sobie radzić ze swoimi problemami. Śląskowi natomiast gratuluję zwycięstwa i zasłużonej pozycji lidera. Też tak podejrzewam, że ja myślę, że na nikogo by nie wpłynęło dobrze, natomiast prawda jest taka, że no nie można przegrywać takiego meczu w takim stylu, więc trudno mi powiedzieć, jakie to będą problemy. Z tymi problemami trzeba sobie radzić. No tak jak każdy może, zobaczymy, co się będzie działo po powrocie do Warszawy. Jest 2 tygodnie czasu na to, żeby spokojnie popracować, natomiast myślę, że nie ulega wątpliwości, że my musimy wstrząsnąć tą drużyną, bo tak przegrywać spotkań nie wolno. Ja nie będę teraz wypożyczał.
Ja nie mówię bezpośrednio o zawodnikach, tylko raczej o formacji.
Nie, bo to wie pan, no to by było uproszczenie sprawy do której formacji. Wygrywa cały zespół, przegrywa cały zespół, błędy w defensywie robiliśmy, począwszy od przodu, także jeśli już zawiódł, to zawiódł cały zespół, natomiast indywidualne oceny pan pozwoli, ale zostawimy sobie. Ja nie mam w zwyczaju na łamach prasa, szczególnie na gorąco, już nie wiem, parę minut po meczu dawać indywidualnych ocen, bo to człowiek nieraz jest zacietrzewiony w jakimś tam, za przeproszeniem, szaleństwie i czasami można coś głupiego powiedzieć, więc zawsze będę się tego wystrzegał. No ja nie mam komórki włączonej, także nie ma problemu. Wie pan co, już nie demonizujmy tych reakcji właściciela. Ja przychodząc do Polonii zdawałem sobie z tego sprawę, że to nie jest łatwy kawałek chleba i ja sobie zdaję z tego sprawę, że w piłce oprócz tego, że się wygrywa, to się również przegrywa i po takich meczach też trzeba, nie wiem, stanąć przed właścicielem, przed prasą i coś powiedzieć. Nie, ja się absolutnie żadnych reakcji nie boję i oczywiście odpowiedzialność za wynik biorę na swoją głowę, natomiast nie boję się żadnych reakcji. Mnie już życie uodporniło na to.
Czy należy do faworytów? Jest na pewno jednym z faworytów, natomiast Śląsk w tym momencie, i to nie tylko moje chyba stwierdzenie jest, jest zespołem, który gra najrówniej w polskiej lidze. Najrówniej, bez większych wzlotów. Znaczy dzisiaj taki wzlot był i to taki dość dobry, ale bez większych wpadek. Śląskowi się nie przydarzają jakieś tam, nie wiem, słabsze występy, a jeśli już się przydarzają, to Śląsk punktuje w tych meczach. Także jest najbardziej stabilną i ja bym powiedział stabilną i taką przewidywalną drużyną w Ekstraklasie. I to jest, okazuje się, duża siła w piłce. Ja nie mówię, wie pan, o wstrząsie typu, nie wiem, no, trzech zawodników wypożyczyć, zastrzelić i tak dalej, i tak dalej. My sobie musimy siąść, naprawdę po męsku porozmawiać, powiedzieć sobie mocne słowa, bo prawda jest taka, że ci chłopcy w Polonii mają naprawdę dobre warunki i oni to powinni, za to co mają, powinni to serce zostawić na boisku. Ja nie zaprzeczam, że myśmy dzisiaj naprawdę podjęli walkę, ale ta walka to było za mało w tym momencie. No. My musimy też zająć się grą w piłkę, dlatego mówienie o tym, że musi być wstrząs, niekoniecznie to musi się kojarzyć razem z tym, że będą ofiary śmiertelne także.
Przyznam szczerze, że wolałbym nie omawiać tego meczu. Przebieg był taki na koniec piękny dla jednej drużyny. Całe szczęście, że jestem trenerem tej drużyny, bo zwycięstwo nad drużyną, która ma aspiracje w naszej lidze na miejsce medalowe, z pewnością nie jest łatwe, a tym bardziej zdobyte po walce, po pięknych strzałach. I można powiedzieć, że to, że ktoś wymyślił, że bramka składa się ze słupków, całe szczęście, że to dotyczy i można się tylko cieszyć, jak się jest atakowanym, albo przeklinać, jak się jest atakującym. Oczywiście, że ten mecz pod żadnym względem nie był odpuszczony. Szacunek do zawodników, że w kolejnym meczu pokazali swoją wyższość, jeżeli chodzi o wynik i staczając wiele pojedynków z przeciwnikami 1 na 1 i tak dalej, no stworzyli widowisko, które z pewnością przed meczem trudno było przewidzieć, a tym bardziej wynik.
Przyznam szczerze, że narzekałem, że mecz jest o tej godzinie, ale po meczu mogę powiedzieć, że przy tak pięknej pogodzie wygrać mecz to może następnej o tej godzinie. Ale lato się kończy, by to nie było już grane w warunkach, w których będzie więcej kopania jak grania. Ja chciałem, korzystając z przedmowy, jak gdyby wyrazić swoje uznanie za ogromne zaangażowanie w rehabilitację, powrót do zdrowia, powrót do formy Jarka Kujuta. I tym meczem przypomniał mnie na pewno, że w tamtym sezonie wiele mu temu zawodnikowi zawdzięczali, jak był na boisku. Mogę wywołać ewentualnie, oby szybciej stało się to z Przemkiem Kaźmierczakiem, no bo zima się zbliża, ale w tym przypadku musimy być bardziej ostrożni. Tym bardziej, że nie jesteśmy drużyną do spadku, to coś będziemy ryzykować i stawiać zawodników nieprzygotowanych. Tyle, dziękuję. Muszę wrócić do tego, co dawno uważałem, że przerwa w rozgrywkach jednym pomaga, drugim nie pomaga, wręcz przeciwnie. I przyznam szczerze, że nie wiem, co nas czeka po 2 tygodniach. Postanowiłem dać duży, może inaczej, większości zawodników aż 3 dni wolnego. Przypominając może Państwu, że od 15 czerwca grali, przygotowywali, potem grali od 14 lipca. I tak prawdę powiedziawszy, są pewni zawodnicy, dla których ilość rozegranych meczów to powinna zakończyć sezon już. Także zapracowali na tą przerwę, a później zobaczymy. Panie redaktorze, rozmawiajmy o meczu tym. Proszę mnie nie mordować, żebym aż tak wytężał pamięć, kto, kiedy i jak grał.
Uważam, że ja bardzo delikatnie Państwa, nie pasuje to słowo traktuję, ale użyję go. I proszę tą sprawę również potraktować. Być może ja za dużo powiedziałem na ostatniej konferencji. Na pierwszym miejscu jesteśmy.
No właśnie, wychodzi, że fenomenalny.
Patrzymy z góry. I tylko żałuję, że dzisiaj Legia Wisła jest meczem najważniejszym w tej rundzie. Potraktowano nas jak ubogiego krewnego, wsadzają gdzieś tam na godzinę, która no raczej jest godziną obiadową, a nie meczem.
Bo pan trener też
Byłbym szczęśliwy, gdyby ten mecz się odbył nawet o godzinie 20 i oczywiście na, jak to się nazywa? Maślicach. Tego się obawiam i pan nie dodał, że porównywałem to z Lechią Gdańsk, ale być może jesteśmy w innym miejscu, jeżeli chodzi o moje roczne zmagania tutaj, dla niektórych o zgrozo, aż roczne, z tą drużyną i udaje nam się wychodzić z sytuacji trudnych.
ma takie.
I wspominałem na ostatnim spotkaniu z Państwem, że pewnie to jest wliczone w zawód, że non-stop są same problemy, które trzeba rozwiązywać, ale czasem przychodzi taka chwila jak dzisiaj po meczu. Wypiłem przed chwilą ogromny garnek herbaty z mlekiem, jak małe baby. Przeżyję ten mecz trzeźwy. A w kwestii formalnej to nie jest moja drużyna, jestem jej tylko trenerem. A druga sprawa, ja bym już w tym momencie zostawił reprezentację, aby szukać kolejnych zawodników do niej, ponieważ trener Smuda wyraźnie powiedział, że ma swój nie tylko plan, ale sprawdzał taką ilość zawodników, że ma wyrobioną markę, może nie markę, ale ocenę zawodników z każdego klubu. Państwo się zabieracie za szukanie reprezentantów w naszej drużynie. Ja kiedyś powiedziałem, że fajnie, bo jest 2 tygodnie przerwy. A niech się martwią ci, którzy dają do reprezentacji, a jeszcze potem będą grali w pucharach. Jest to ogromne obciążenie. Nie mamy aż takich tuzów, którzy by co 3 dni grali i byli w wysokiej formie. Jeżeli ktoś chce porównać to do Anglii, do Niemiec, do Hiszpanii, chcę przypomnieć, że jesteśmy drużyną z Polski.